Co tym razem? Zimno ci? Nie zostajemy w środku. Teraz mamy rytuał do odprawienia. Masz. Załóż. Należał do mojej córki. Dobrze. Dzisiaj wymówię twoje imię, mała. Ale czy bogini je powtórzy? Zazwyczaj robi to matka, ale jej nie masz. Cała wioska by przyszła, a matrony odprawiłyby rytuał, ale jesteśmy wyrzutkami. Niemniej podtrzymujemy tradycję. Inaczej bylibyśmy jak niewierni przedwieczni, którzy odwrócili się od bogini. Ale podłość ich zgubiła, a nam pozostały cuda stworzenia. Powietrze, woda, ziemia i stal. Polować na zwierzę to jedno, z maszynami jest inaczej. Trzeba pokory i szacunku wobec ich siły. Nauczę cię tego. Kiedyś.
Arcymatrona Tirsa. Co ona tu robi? Czy chce zabronić rytuału?
Oj, daj spokój, wstań! Już prawie czas. I tak, możesz do mnie mówić.
Przyszłaś pobłogosławić imię?
Czy nie minęło sześć miesięcy, odkąd ci ją powierzyliśmy?
Jesteśmy wyrzutkami.
Ty z wyboru, a ona... Cóż... Jestem arcymatroną Rost. Błogosławię kogo chcę.
To zaszczyt.
Tak, tak. A teraz idź i przygotuj dobre imię. Wszechmatko, to dziecko potrzebuje swego imienia, by twoja miłość mogła ją ogrzewać, jak słońce ogrzewa ziemię. Wymów imię. Błogosławię jej imię.
Przestańcie! Natychmiast! Cóżeś uczyniła?
Pobłogosławiłam imię dziecka.
Uparta kobieto, przekleństwo zwiesz dzieckiem? Co ci powiedziała o jej narodzinach? Mów!
Robiłem tylko, co kazałyście.
Wychować, tak. Nie było mowy o miłości.
Dość!
A ty pobłogosławić.
Mam obowiązki względem nich.
Jakby była jedną z Nora, jedną z nas. Bez naszej zgody, bez konsultacji.
I ciebie.
O, planowałaś to cały rok, czyż nie?
Jestem. I gdziekolwiek pójdziesz, pójdę z tobą.
Podstępna babo. Doskonale wiedziałaś, co robić.
Aloy! Aloy!
O, to dużo owoców. Jesteś dobrym zbieraczem, prawda, mały Baście? No to teraz poszukaj jeszcze, hmm? Dobrze, grzeczny chłopak. Dzieci, idziemy. To wyrzutek wygnana. No, dziś. O, no dalej. Już.
Rost! Tutaj! Rost! Rost! Nie usłyszy mnie. Czy to jakaś jaskinia? Nie mogę się wydostać. Uch. Trochę ciasno, ale się zmieszczę.
To muszą być ruiny ze świata metalu. Jedno z dawnych miejsc. Rost zabronił mi chodzić w takie miejsca. Ale muszę znaleźć wyjście. O, coś tam dalej jest. Co to? Nieżywy człowiek. Tam jest coś lśniącego. Światła. Wszędzie. Jak ono to robi?
Metalowe drzwi. Zamknięte. Może to znalezione urządzenie pomoże. Więcej świateł. Kształt. Jest jakoś połączony z tymi drzwiami. Jak się je otwiera? Zmieniło kolor. Drzwi też zmieniły kolor. Udało się. Co to jest? Ma urządzenie, jak to, które znalazłam.
A myślisz, że ja tak chcę? Lepiej nie dam rady. On jest zaraz za tobą. Cześć! <laughs> Wszystkiego najlepszego! Tatuś bardzo kocha swojego synka. Słuchaj, tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co? <laughs> No pewnie. <laughs>
Pokaż! Pokaż jeszcze raz!
Dam radę. Jest zaraz za tobą. Cześć!
Hej!
<laughs> Wszystkiego najlepszego! Tatuś bardzo kocha swojego synka. Słuchaj, tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co? <laughs> No pewnie.
Wszystkiego najlepszego, Izaaku. Tatuś bardzo kocha swojego synka. Czemu tutaj są? Co im się stało?
Ten świat jak śnieg roztopi się. Słońce przestanie lśnić.
Znalazł mnie! Rost mnie znalazł! Na dole! Idę! Idę!
Dzięki Wszechmatce. Chodź tu, daj rękę. Nie powinnaś tam być. Chodź!
To zakazane miejsce, Aloy.
Padłam tu.
Część świata metalu. Co to na twarzy?
Nic.
Znalazłaś to na dole?
Nie.
Oddaj to.
Nie.
Aloy! To może być niebezpieczne.
Nie!
Cóż, jeśli chcesz się wymykać z domu, musisz się nauczyć, jak przetrwać w dziczy. Chodź, Aloy. Do domu. Od jutra uczysz się polowania.